Jestem pod wrażeniem, bo tak przeżyłam takie wspaniałe popołudnie i wieczór, że...
Było tak pięknie, jestem tak wzruszona, że po prostu mogę tylko usiąść i płakać. Wróciły przepiękne wspomnienia. Dziękuję wam, dzieciaki, zagraliście cudnie, tak jakbym miała z powrotem dziesięć lat.
Było wspaniale, no naprawdę. Człowiek po prostu tutaj jak, jakbym była młodą dziewczyną.
Cudownie. Wspominam nasze młode lata, ale wszystko to, że możemy tutaj wyjść po prostu i coś zobaczyć nowego i coś innego takiego. Dziękujemy za zaproszenie.
Było super. Było fajnie.
Moim zdaniem jestem zaskoczony, że w ogóle w Świdnicy odbyło się takie em, zebranie.
Było świetnie.
Było fajnie, super.
Nie wiedziałam, że będziemy kiedykolwiek tutaj kręcili jakiś film czy coś takiego.
No, ba- było bardzo fajnie, tylko to, chociaż niepotrzebnie się namęczyliśmy na początku z tymi piórami, jak i tak faceci potem wszystko zasypali.
Bardzo fajna impreza, jestem pod ogromnym wrażeniem. Pani dyrektor, dziewczyny zorganizowali tutaj naprawdę wspaniałą imprezę. Świetna zabawa.
To był mój pierwszy raz na Pierzakach i chyba jestem już uzależniony. Będę przyjeżdżał do Świdnicy co rok.